Dojrzymy tej rzeczy. Jeśli, proszę Państwa, okaże się, że to no jest to jakieś tam poddamy, prawda, wstępnej, prawda, analizie, jak oczywiście zabezpieczeniu wstępnemu, no bo proszę Państwa, no cóż, no trzeba by było nakłaść nową, że tak powiem, nawierzchnię. Na pewno my, panie radny, w tym roku nowej nawierzchni w Olszamowicach nie zrobimy. To panu zaręczam głową. Natomiast no, jakieś zabezpieczenie, nie wiem, listwowanie jakieś, prawda, na zimno i tak dalej. Musimy dokonać przede wszystkim wizji tam w terenie, prawda. Ulica Fałkowska zapisałem, Kołoniec zapisałem. Co jeszcze to było, bo teraz się za pani Renko, co tam? A, więc proszę Państwa, ta sprawa cały czas jest w trakcie załatwiania. Co pan radny ma odpowiedzieć ludziom? Że gmina Fałków, wójt ma w kieszeni pieniądze jednej, drugiej na tą drogę. Natomiast no niestety nie mam wpływu takiego, żeby i decyzyjnego, żeby, prawda, proszę Państwa, zrobić tą drogę bez tytułu własności albo tytułu użyczenia i tak dalej, i tak dalej. Więc proszę Państwa, jak powiadam, no na pewno to wyszło jak wyszło, wyszło źle, że na tym odcinku drogi nie takim długim, bo może on ma 150 metrów.